Cześć kochani, witam Was po dość długiej przerwie. Po prostu była ona spowodowana moją sesją. Musiałam wszystkie egzaminy pozaliczać, żeby mieć teraz trochę wolnego. No i na szczęście mi się udało, więc jestem, nagrywam, żyję. No i co? Zapraszam Was do obejrzenia dzisiejszego filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją, oczywiście wosków z chocobath.pl. Mam dla Was nowe produkty, które pojawiły się dość niedawno i opowiem kilka słów na ich temat. Pierwszy zapach to Lovely Kiku. Taki fioletowy wosk. No i co mogę o nim powiedzieć? Jest on świeży, kwiatowy, polecam go każdemu, nie tylko wielbicielom kwiatowych zapachów. Kojarzy się oczywiście z wiosną, z kwitnącymi pięknie roślinkami, więc jak najbardziej jest godny polecenia. Drugi zapach to Pink Hibiscus, czerwony wosk. Nie wiem, czy wiecie, jak pachnie hibiskus, ale on mi się kojarzy z sypaniem kwiatków. Wiecie, na Boże Ciało ja jak zawsze w białej sukieneczce sypałam kwiatki, to po prostu to jest ten zapach tych płatków zebranych, które się rozsypywało. Genialnie, genialnie. To jest po prostu zapach takiego błogiego stanu, takiego beztroskiego życia. Podoba mi się. Trzeci zapach to Midnight Oasis. Jest to zapach typowo na wieczór. Kiedy już wiecie, palą się lampki, jest ciemno. Trochę pachnie mi mężczyzną. I na pewno pasuje właśnie tak jak idziemy już, nie wiem, czy lubicie sobie palić na przykład w łazience woski, no to przy kąpieli, w pianie wiadomo, ten zapach jest jak najbardziej na miejscu. Świetny, świetny zapach. Kolejny Under the Palms. Taki zielony wosk. No taki trawiasty, nie wiem jak to opisać. Nie jest jakimś moim faworytem. Taki po prostu zapach, który czasami zapalę, ale bez rewelacji. Ale za to ostatni zapach to coś, co po prostu pokochałam. I to jest Champaca Blossom. Jest to piękny, po prostu cudowny zapach. I często go paliłam. Mało, mało jest zużycie, bo ja teraz troszkę mniej tych wosków daję, ale bardzo często go paliłam. On jest też taki kwiatowy, odrobinkę słodki, więc mój typ, zdecydowanie mój faworyt. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Jeżeli tak, no to wiadomo co robić. I zapraszam Was do obejrzenia kolejnych filmików. Na razie!